Hej kochani, witam was w kolejnym filmiku. Dzisiaj mam dla was vlog, ponieważ chcę wam poopowiadać o różnych rzeczach. W sumie nigdy takiego vloga pogadankowego nie było, więc pomyślałam, że zrobię. Jest to też vlog bez makijażu, bo szczerze wam powiem, że nie chcę mi się po prostu malować i już chyba nie wyglądam tak źle. Zresztą, wiecie, to jest taki luźny vlog, o którym już myślałam dość długo. Jeżeli będzie za mocne światło, też was przepraszam. I jest też w gorszej jakości nagrany, dlatego że chcę do was trochę dłużej pogadać. Tutaj mam 25 minut, a tam 7 i nie chcę mi się z tego składać, zresztą o tym też będę mówić. Więc jeżeli was interesuje taki vlog pogadankowy o tym, co będzie dalej na moim kanale, czy w ogóle ten kanał będzie, co się u mnie dzieje, no to serdecznie was zapraszam. Okej, pierwsza sprawa. Ja się dość długo zastanawiałam o zamknięciu tego kanału, dlatego że ostatnio, ja wiem, że ostatnio mnie nie ma na tym kanale, ale po prostu mam parę problemów i w szkole, i szczególnie takich prywatnych. I po prostu czasami, uwierzcie mi, że jeżeli macie problem, to po prostu nie chcę się siadać do nagrywać i udawać tego pięknego uśmiechu i opowiadać o wszystkim. Bo po prostu no nie miałam takiej ochoty, tak? Nie chciałam udawać, bo ja strasznie nie lubię udawania, że wszystko jest w porządku, jest super, haha, śmiejemy się, a potem idziemy do pokoju i płaczemy, tak? Strasznie tego nie lubię. I zastanawiam się właśnie nad zamknięciem tego kanału, bo ostatnio bardzo dużo subskrybentów mi uciekło, miałam bardzo mało wyświetleń filmików, mało komentarzy i szczerze mówiąc nie wiem, jak to zmienić, może mi podpowiecie, bo może ja się po prostu nie nadaję na kręcenie filmików. Oczywiście rajtuje mnie, lubię to testować kosmetyki, ale może po prostu ja nie pasuję do tej całej społeczności YouTube'owej. Nie wiem, napiszcie mi, czy wy mnie jeszcze chcecie, czy nie, bo no po prostu jeżeli tak dalej będzie, że będzie mało tych komentarzy, w ogóle będą mi subskrybenci odchodzić, no to ja w ogóle nie widzę sensu nagrywania tego filmiku, tak, tych filmików, bo to jest bez w ogóle żadnego celu. I zastanawiam się nad tym zamknięciem tego kanału, nie wiem, napiszcie mi, co mogę zrobić, żeby ten kanał jakoś ożył i czy mam zamykać ten kanał, czy nie. No wiecie, co jest najgorsze? Obrabianie filmików, dlatego że i tło, no tło jeszcze jakoś tam damy radę, jeszcze zamierzam kupić sobie takie tło fotograficzne i napiszcie mi, czy jeżeli ten kanał jeszcze będzie, to czy zwykłe białe tło byście woleli, czy wolelibyście jakieś tam kolorowe, tak? Bo pomyślałam, żeby sobie kupić dwa, jedno białe, a drugie kolorowe, na przykład białe do testów, nie wiem, chyba tracimy ostrość. Nie wiem, trudno. I obrabianie filmików. Ja chciałam obrabiać w Movie Makerze. Oczywiście wszyscy mi piszą, przecież to jest najprostszy program, ale ja tego programu nie ogarniam, nie kumam, nikt mi nie chce tego tłumaczyć. Prosiłam wszystkich i nikt mi nie chce pomóc.
Też ostatnio wgrywałam filmiki do tego programu i po prostu nie chciało mi się w ogóle wgrywać, nie wiem dlaczego. Jakby w tym samym czasie je nagrywałam po kolei, a po prostu jeden mi się wygrał, drugi mi się nie wygrał, więc nie wiem. Teraz sobie zainstalowałam program do tego, program obróbki YouTube. Zainstalowałam, ale tam jest kurczę wszystko po angielsku i muszę to chyba odgadnąć i zobaczyć, czy mi się uda tam obrabiać filmiki, bo też chcę miniaturki obrabiać w Photoscape'ie. Ostatnio obrobiłam w Photoscape'ie i nie chciało mi się w ogóle wgrać do filmiku, jak wpisałam miniaturkę niestandardową, więc nie wiem. Jeżeli znacie ten program YouTube, to się chyba nazywa YouTube Maker, czy tak, YouTube Maker chyba, więc jeżeli coś wiecie o tym, no to mi napiszcie i błagam, pomóżcie mi, bo to jest chyba moja największa zmora z grania tych filmików, bo ja do tej pory tego nagrywam, wyłączam i wgrywam ten film, więc wiecie, no... A ja chciałabym jednak, jak będę robić testy, bo chciałabym, no to jednak, wiecie, no wypadałoby, żeby te filmiki były zgrane, tak. Druga sprawa, co wam chciałam powiedzieć. Chciałam wam powiedzieć, że robię teraz remont pokoju. Na dniach, w ciągu ten 2 tygodni ten pokój będzie malowany. No i potem będą meble. Chciałam się do końca czerwca wyrobić, żeby te meble były już gotowe i ten pokój i chciałabym wam zrobić room tour. Też myślałam o tym, że jeżeli się, ja wam mówię, opowiadam, co będzie na kanale, ale jeżeli ten kanał w ogóle będzie, tak, bo nie wiem. Nie wiem, co się stanie ze mną, może ja umrę, wpadnę pod samochód za 3 dni i wtedy nie będzie tego kanału, tak? No jeszcze zobaczymy, jak to się wszystko potoczy w moim życiu, bo na razie nie jest za wesoło. Ale myślałam, żeby zrobić właśnie wam room tour i myślałam o czymś takim tydzień z PyskataLucy, czyli że codziennie przez tydzień będą wgrywane filmiki. Może wtedy przybędzie więcej widzów i jeżeli chcecie taki właśnie tydzień z PyskataLucy, to kciukujcie w górę, to wtedy może o tym pomyślę. I będą chciałam test, jakiś haul, tak, coś takiego. I co wam chciałam jeszcze powiedzieć? No, u mnie w życiu jakoś tak się nie dzieje za dobrze. Ostatnio mam takie problemy trochę ze zdrowiem, ale wszystko normujemy. I też mam trochę kłopotów prywatnych. Nie mogę znaleźć chłopaka na przykład. Nie wiem, to nie o to chodzi. Po prostu mam, wiecie co, trochę mam problemów w szkole ze znajomymi i po prostu no, nie mam na razie takiej chęci do nagrywania, chociaż może zaraz usiądę albo jutro i wiecie co, chyba zrobię tak, że teraz właśnie nagrywam ten filmik, jest sobota, wgram ten filmik, zobaczymy, czy jakiś będzie odzew do tego filmiku i wtedy ewentualnie nagram te następne filmiki. Po prostu muszę sobie wszystko poukładać, muszę po prostu zastanowić się, z kim się zadawać, czy się w ogóle zadawać i zastanowić się nad moim życiem i nad osobami, które są w moim życiu, jak mnie traktują i w ogóle, bo Wiecie, zawsze byłam taka niewinna i w ogóle dawałam się wszystkim tak traktować źle. Też, a chyba muszę to zmienić, bo jestem już dużą dziewczynką i po prostu muszę dać się szanować innym, tak samo ja szanuję innych, to też oczekuję tego, żeby inni szanowali mnie. I nie wiem, czy coś chciałam powiedzieć. No głównie to jest o tym kanale. A, i słuchajcie, no teraz oczywiście wiadomo, odchudzam się, a teraz bardziej 3 kilo mi zleciały. Kupiłam ostatnio właśnie shape'a z płytą Natalii Gackiej, Kasi Kępki i Szymona Gasia z tą tabatą. Ona trwa 40 minut i chciałabym właśnie, dzisiaj pierwszy raz z nią będę ćwiczyć, więc zobaczymy, jak będzie. Trzymajcie kciuki. Też może jakiś vlog nagram i opowiadam o tym. Foodbooki może jakieś ponagrywam, pokażę wam, co jem, bo już zleciało mi 3 kilo przez same równomierne posiłki. Ale to wiadomo, no będę opowiadać wam o tym, ile schudłam, czy coś, jak już będzie wszystko, jak już schudnę jakoś tam na przykład 10 kilo, tak, jeżeli mi się to w ogóle uda. I co? No to chyba to wszystko. Nie chcę tutaj siedzieć na siłę i udawać, że coś mówię, bo no chyba nic ciekawego, w ogóle ten vlog chyba w ogóle nie będzie ciekawy. No ale powiedzcie mi, co z tym kanałem dalej, czy mam go prowadzić, czy nie, bo no to jednak też jest, ja to prowadzę dla was, jeżeli wy chcecie, no to oczywiście będę was prowadzić, ale wiecie, liczba subskrybentów się w ogóle nie zmienia i to też nie chodzi o to, żeby przez cały ten miesiąc, miesiąc nie, ale rok, dwa była ta sama liczba subskrybentów, tak, żeby ta liczba się cały czas zwiększała, o to mi chodzi. I to też nie robię tylko, żeby mieć 50 tysięcy subskrypcji, tak? Ja to robię dla was, ale jeżeli, no wiecie, nie ma odzewu, nie ma żadnych komentarzy pod filmikami, nie ma polubień, no to znaczy, że nikt tego nie ogląda, no to po co mam to nagrywać dla siebie? No to ja nie potrzebuję marnować mojego czasu, żeby nagrywać to po prostu dla siebie, żeby nikt tego nie oglądał, więc ja to robię dla was. Więc napiszcie mi, co o tym myślicie, komentujcie i po prostu napiszcie mi, czy mam to dalej kontynuować, czy nie. To się po prostu wtedy zastanowię. Okej, to żegnam was. Pa, pa.